Zapytam pana o kilka szczegółów.
W środku były moje bułeczki.
To nam niewiele pomoże. Chodziłoby mi raczej o markę.
Właściwie nie miał żadnej marki. Pan Brown zrobił mi go, gdy u nich zamieszkałem.
Składak. Uff. Kolor?
To się chyba nazywa wiklinowy.
Na razie wpiszę żółty. Czy zaciągnął pan hamulec ręczny? To zawsze trochę spowalnia im ucieczkę.
Nie miał hamulca ręcznego. Nie miał nawet hamulca nożnego. Jeśli musiałem go zaparkować na jakimś wzniesieniu, zazwyczaj podkładałem kamienie pod koła, zwłaszcza gdy jechałem po ziemniaki.
Ziemniaki? A co mają do tego ziemniaki?
Sporo ważą, szczególnie odmiana King Edward. Gdyby mój pojazd zaczął się staczać w dół, to sam nie wiem, co bym zrobił. Pewnie zamknąłbym oczy, żeby nie widzieć, jak w coś uderza i wszystkie ziemniaki się wysypują.
Umówmy się, że tego nie słyszałem. Takie rzeczy nie najlepiej brzmią.